Zanim zaczniemy, to nie lubię tłumaczyć żartów, ale jestem do tego zmuszony, gdyż sporo osób nie zrozumiało, że w ostatnim odcinku Pogromcy Mitów wcale nie chciałem obrazić Riota. Lubię go i na jego mapkach przegrałem bardzo dużo czasu i uważam, że jest spoko mapmakerem. A w odcinku po prostu żartowałem i liczyłem, że wyczujecie sarkazm. A więc do rzeczy, jeszcze zanim powstała farmingowa masakra i to nawet grube kilka miesięcy przed tym, miałem pomysł zrobić coś podobnego, ale jak to ja, nie miałem czasu i też w gruncie rzeczy się bałem, że poświęcę za dużo czasu i to nie wyjdzie. A nikt chyba nie lubi marnować czasu. Ale ostatnio przypomniał mi się ten projekt i chciałbym go wreszcie zrealizować. Mianowicie projekt będzie się nazywać Farmingowa Sieczka, gdyż tak miał się nazywać, jak go wymyśliłem. I będzie to projekt, może nawet kilku serwerów, gdzie będę grał ja, wy, czyli widzowie i może jakichś youtuberów pozapraszam. I nie będzie to zwykła rozgrywka, gdyż będą różne wyzwania związane z rolnictwem i zwycięzcy będą zdobywać nagrody. Lecz żeby to zrealizować, potrzebny jest oczywiście jakiś budżet. I tu przychodzi aplikacja, dzięki której wy otrzymacie dwadzieścia pięć złotych i ja, jeśli założycie w niej konto. Powiecie pewnie, ale jak to, dlaczego oni płacą za założenie konta? Otóż niektóre filmy wolą zapłacić za klienta niż za reklamę, bo bardziej im się to opłaca. Aplikacja ta istnieje już kilka lat i sam osobiście z niej często korzystam, ale wy możecie odebrać swoje dwadzieścia pięć złotych i o niej zapomnieć. Całą instrukcję macie w opisie i nie trzeba osiemnastu lat. Wystarczy konto w banku, a jeśli nie macie, to link do założenia własnego macie w opisie. Osoby na serwer w pierwszej kolejności będą brane te, które założą konto w tej aplikacji i się odezwą do mnie na fanpage'u, że chcą brać udział. Mam nadzieję, że wreszcie uda mi się zrealizować ten projekt. Jeśli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzu, a postaram się na wszystkie odpowiedzieć. Ja się z wami żegnam, do usłyszenia, cześć!